To zadziwiające, że niektórzy z nas nadal wierzą, że kleszcze skaczą na swoje ofiary z wysokich drzew. W rzeczywistości te pasożyty wolą trzymać się blisko ziemi. Kleszcze nie skaczą ani nie spadają z drzew. Zamiast tego czekają na swoje ofiary w trawie, niskich krzewach lub na liściach, na wysokości do około 1,5 metra nad ziemią. Zwierzęta są dla kleszczy idealnym i łatwo dostępnym celem. To właśnie dlatego, że żerują one w niskiej roślinności. Kleszcze to wyjątkowo sprytne pasożyty, które potrafią zlokalizować ofiary z daleka. Dzięki receptorom wyczuwającym dwutlenek węgla mogą one przygotować się do ataku z odległości nawet kilku metrów. Dlatego tak ważne jest, aby po każdym spacerze dokładnie sprawdzać sierść naszych pupili. Pamiętajmy też o stosowaniu preparatów ochronnych. To najskuteczniejszy sposób na ochronę przed kleszczami i chorobami, które przenoszą. Ja stosuję fiprex, niezawodny w zwalczaniu pcheł i kleszczy.